Cześć, siemaneczko, witam wszystkich. Ja jestem Marcin, to jest Gorilla Electronics i dzisiaj nagrywamy kolejny krótki film. Nie o zwiększaniu mocy o dziwo, tylko będziemy nagrywać film o regeneracji filtrów D P F, ponieważ wrzuciłem już jeden film o regeneracji filtrów D P F i o dziwo ma, jeśli chodzi o nasz kanał, bardzo dużo wyświetleń. Także nawet można powiedzieć więcej niż niektóre filmy o zwiększaniu mocy w samochodach, co mnie trochę zdziwiło, że to może być bardziej interesujące dla ludzi. No ale widocznie jest. Także będziemy też trochę kręcić filmów o, o D P F-ach, o regeneracji filtrów D P F. I dzisiaj, już nie zanudzając, mamy na tapecie po prostu B M W. E, B M W F trzydzieści jeden e, z silnikiem, e, z silnikiem, e, z silnikiem dwa zero D pod maską. I generalnie auto przyjechało z komunikatem napęd, usterka napędu czy coś w tym stylu. Zaraz będziemy podpinać właśnie Launcha. Zobaczymy, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Ja już wiem, że chodzi o D P F-a, ponieważ klient był u innego mechanika, szczytał mu błędy i podobno są tam błędy od filtra D P F. Natomiast nie, jakby nie mogą wydedukować, o co dokładnie chodzi z tymi błędami. Dlatego teraz zrobimy dokładną diagnostykę z live datą i zobaczymy, o co chodzi z tym D P F-em, czy jest on zapchany, czy trzeba go demontować, czy trzeba go myć. No i widzimy się za chwilę w samochodzie. Dobra, ja mam, ja mam generalnie nową koszulkę, także jest nowy dzień. Wczoraj nie zdążyłem nic więcej zrobić z tą B M ką, ale dzisiaj już działamy, jest odpalona, jest zimna, zaraz ją jedziemy zagrzać. Ja sobie odpalę kompa, włączymy, włączymy logi zaraz, wy zaraz też te logi będziecie widzieć oczywiście. Generalnie softem, jakiego używam do diagnostyki B M W, to używam też Launcha, bo mamy Launcha albo Testo. To są takie ogólne testery, które współpracują z wieloma markami. Ale do B M lubię używać I M P i do takich logów dynamicznych, dokładnych y, używam y, innego softu, który nazywa się Testo. I Testo jest bardzo generalnie dokładny i ma super fajny czas reakcji. Szybko widać logi, nie ma takiego jakby tak zwanego laga y, w logach. Wszystko dzieje, dzieje, dzieje się tak fajnie, dynamicznie. Y, jakby nie zrywa nam połączenia między samochodem a komputerem. Widzimy na bieżąco, co się dzieje, y, co się dzieje pod maską. Dobrze, mamy już odpalone Testo, wejdziemy sobie w F trzydzieści, znaczy mamy I M P odpaloną. Wejdziemy sobie w F trzydzieści. Wejdziemy sobie, czy sobie nie wejdziemy? Wejdziemy.
Dobra. No jak widać mamy dwa błędy. Akurat też, akurat impę mam po niemiecku, ale mamy informację, że particle filter, czyli filtr D P F, particle filter stark beladen. E, że jest no, bardzo zapchany filtr, e, filtr D P F, jest komunikat, e, i jeszcze tutaj program nam zgłasza, że Abgas Gegendruck jest hoch, czyli jest wysokie ciśnienie wsteczne na D P F. Jest wysokie ciśnienie po prostu spalin przed D P F-em. Dlatego też sterownik silnika dedukuje, że filtr D P F może być na przykład zapchany. Znaczy no w sumie jedynie może być zapchany, jak jest wysokie ciśnienie. No w sumie może być też uszkodzony czujnik, albo, e, albo co jeszcze? Wężyk na przykład, który idzie od filtra D P F do czujnika, albo wężyki, jak mierzymy różnicę ciśnień. Mogą mieć na przykład mieć przerwanie, przerwanie, dziurkę jakąś i wtedy też te pomiary nie są e, miarodajne i czujnik będzie pokazywać po prostu e, głupoty. E, także mamy tylko błędy od filtra D P F. W samochodzie też jest komunikat po odpaleniu, że sprawdź napęd. Zaraz się nim przejedziemy, zobaczymy, co jest dla mnie zawsze najważniejsze, to ciśnienie oczywiście spalin, jakie występuje tutaj. O, zobaczymy, jakie będzie. Silnik mamy już, silnik mamy już dogrzany. Wy teraz zobaczycie logi tutaj na ekranie. Z rzeczy, jakie loguję w związku z diagnostyką właśnie filtra D P F, jest to na pewno, czy są to na pewno temperatury spalin. Na tym filtrze D P F mamy dwa czujniki spalin, bezpośrednio przed katalizatorem i bezpośrednio przed właśnie filtrem D P F. Może być to trochę niezrozumiałe dla Was, co teraz mówię, bo mówię o filtrze D P F, a tutaj pojawia się termin katalizator. Jeśli chodzi o silniki B M W i w sumie nie tylko, to mamy puszkę zamontowaną bezpośrednio za turbiną i w tej puszce właśnie ktoś mówi, że to jest właśnie D P F, no i tak się mówi, że to jest D P F, ale w tej puszce jest również zamontowany monolit katalizatora. Także jeśli chodzi o budowę puszki, omówimy ją później dokładnie, jak będzie filtr zdemontowany, jak będziemy mieć u siebie tego właśnie D P F-a na stole, omówimy, co tam dokładnie się znajduje. Generalnie znajduje się tam na pewno katalizator, który jest jakby z przodu D P F-a i za katalizatorem od razu jest monolit właśnie od, monolit od filtra D P F.
E, poza tymi dwoma czujnikami, które właśnie tutaj logujemy i logujemy po to, aby sprawdzić, czy działają. Widzimy, że działają i mają poprawny odczyt, także czujniki są tutaj ok. To jest też bardzo ważne, żeby sprawdzić, ponieważ gdyby te czujniki nie działały albo działały niepoprawnie, to wtedy też filtr może nam się na przykład nie wypalać po myciu i za chwilę znowu się zapcha. Logujemy również ciśnienie spalin i to jest najważniejsza rzecz, którą zawsze powtarzam. Ciśnienie spalin na D P F-ie, jakie występuje. Akurat tutaj mierzymy ciśnienie spalin. W niektórych wersjach D P F-ów możemy logować różnicę ciśnienia spalin. Wtedy mamy dwie rurki, od, które idą nam od D P F-a. Tutaj mamy tylko jedną. Czyli mierzymy ciśnienie spalin, jakie jest przed D P F-em. Jak są dwie rurki, to mierzymy różnicę ciśnienia spalin, wiadomo. Żeby zmierzyć różnicę ciśnienia spalin, to trzeba zmierzyć ciśnienie przed i za D P F-em. Ale tutaj, tak jak już powiedziałem, mierzymy ciśnienie spalin, jakie jest przed D P F-em. I teraz sobie je właśnie sprawdzimy. Mamy trzeci bieg, gaz w podłogę wciskamy. Mam dwa tysiące obrotów, dwa i pół. Już mamy zero przecinek pięć bara, zero przecinek sześć. No, podchodzi nam pod zero przecinek siedem bara. E, widzieliśmy tam jakieś tysiąc sześćset, tysiąc siedemset, ten tysiąc to jest te ciśnienie atmosferyczne, e, a pozostała wartość to jest właśnie ciśnienie, jakie tworzy się nam przed, bezpośrednio przed filtrem D P F. I generalnie jak mamy zero przecinek siedem bara, e, ja wam też rzucę teraz może tutaj mapę od razu od e, e, mapę od limitera właśnie, e, limitera, można powiedzieć ochrony komponentu, a kom-, tym komponentem jest <clears throat> właśnie filtr D P F. I na tej mapie e, właśnie z softu z tego silnika zobaczycie, że jest tam oś, e, która właśnie jest tym ciśnieniem, które teraz mierzymy. I zobaczycie sobie, że jeśli to ciśnienie jest tam wyższe, kurczę, ja teraz nie mapę, ale tam będzie powyżej zero przecinek sześć, zero przecinek siedem bara, na pewno już sterownik będzie nam obcinać moment silnika. Także tutaj mamy już taką sytuację, że mamy takie ciśnienie i na pewno yy, gdybyśmy sobie wjechali teraz tym autem na hamownię, yy, ta moc byłaby, yy, byłaby niższa. Jest to wysokie ciśnienie. Po myciu yy, powinniśmy uzyskać wartości w zakresie od zero przecinek dwa do zero przecinek trzy bara maksymalnie. Także yy, tutaj na pewno yy, na podstawie już samego tego odczytu mogę stwierdzić, że ten D P F jest yy, zapchany i jest konieczny jego yy, demontaż. Jeśli chodzi o wypalanie tego filtra, oczywiście też można spróbować go wypalić na samochodzie. Natomiast tutaj w tym aucie takie próby były już podejmowane jakieś miesiąc, dwa miesiące temu i problem wracał od razu. Po wypaleniu też te wartości ciśnienia nie były jakieś super. Było tam zero przecinek jeden, zero przecinek dwa bara mniej niż było przed, także mieliśmy jakieś zero przecinek pięć, zero przecinek czterdzieści pięć bara, to był maks, jaki dało się uzyskać po <coughs> wypaleniu tego filtra. Także nie jest to jakiś duży sukces. Dobry filtr musi mieć w takim silniku zero przecinek dwa, zero przecinek trzy bara maksymalne ciśnienie.
Jedziemy teraz, jedziemy teraz do Dave'a, e, Dave'a, czyli jednego z moich mechaników, którzy właśnie demontują, e, demontują nam te filtry. A, no i, i ten. I chciałem jeszcze właśnie, jadąc do niego, poruszyć jeden temat, e, ponieważ ja zazwyczaj jak gadam o filtrze D P F, to zawsze gadam o mierzeniu tego ciśnienia, e, spalin, e, i tak dalej. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ zauważyłem, że wiele osób właśnie diagnozuje filtr D P F w taki sposób, że wchodzi sobie w diagnostykę i szczytuje od razu, e, gramaturę sadzy, jaka jest na D P F-ie i, e, gramaturę, e, ilość, ilość po prostu cząstek, e, popiołów olejowych, nie? W gramach to jest zazwyczaj mierzone też. Znaczy już tam abstrahując od jednostki, sprawdza sobie ilość tego i ilość tego i na podstawie tego określa stan zapchania D P F-a. Często też w procentach mamy coś takiego jak saturation, czy też zapełnienie filtra. Sterownik, y, pokazuje nam, y, w jakim stopniu filtr jest zapchany. <clears throat> Na przykład ktoś, y, wchodzi w logi i patrzy, że jest siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent zapchania i od razu mówi, kurczę, filtr jest do wymiany, trzeba kupić nowy filtr albo <clears throat> trzeba go wypalać i tak dalej. No, moim zdaniem to jest trochę może nie błędna, ale niekompletna diagnostyka, ponieważ na podstawie odczytu tych wartości nie można stwierdzić, w jakim stanie jest, y, filtr D P F, robiąc, y, logi. E, z tego względu, że często zdarza się, że na przykład mamy, no nie wiem, te trzydzieści gram sadzy, dwadzieścia pięć gram, e, popiołów olejowych, sterownik, e, wsk-, wskazuje nam zapchanie osiemdziesiąt procent, ponieważ akurat robiliśmy te logi bezpośrednio przed planowanym wypaleniem tego filtra D P F przez auto. Gdybyśmy na przykład zrobili te logi dwa dni później po wypaleniu, to będziemy mieli zapełnienie filtra dwadzieścia procent i ilość sadzy jeden gram. I wtedy stwierdzilibyśmy, że kurczę, filtr jest, y, filtr jest, y, drożny i spoko, i nie ma problemu z filtrem D P F. I to jest to, o czym ja cały czas mówię. Sterownik tylko na podstawie właśnie mierzenia tego ciśnienia spalin albo różnicy ciśnienia spalin ustala sobie tą gramaturę, czyli ilość popiołów olejowych oraz ilość, y, gramów sadzy. I jeśli, y, ja bym na przykład teraz w tej B M C wykonał coś takiego, że, e, serwisowo mu wymienię filtr D P F na nowy, tylko w diagnostyce mu to zrobię i wejdziemy sobie w gramy właśnie popiołów olejowych i w gramy, e, ilość gramów sadzy, jaka tu jest, to będzie zero i zero. I, i nie będzie problemu z D P F-em przez jakie, jakąś godzinę, dopóki nie wejdziemy na autostradę, nie wciśniemy gazu do dechy i sterownik zobaczy, że jest duże ciśnienie, on sobie szybko naliczy, że tych gramów sadzy oraz popiołów olejowych jest dużo więcej niż, y, faktycznie miałoby być. Także, e, najważniejszą rzeczą, jaką należy logować, już, e, spinając to wszystko do kupy, jest zawsze ciśnienie spalin, ponieważ jeśli ciśnienie spalin będzie niskie, to to zapchanie filtra D P F <clears throat> Na pewno nam nie będzie tak szybko rosnąć, jak... Także tak jak powiedziałem już wcześniej, najważniejsze jest zawsze logowanie ciśnienia spalin na D P F-ie, ponieważ to jest jeden z najważniejszych, jak, to jest najważniejszy wyznacznik właśnie stanu filtra D P F. Ilość, ilość właśnie sadzy, popiołów olejowych nie całkiem do końca może nam określić jego stan. Często jest też tak, że na przykład wiadomo, że te popioły olejowe, one się nam jakby nie wypalają, zostają cały czas na tym filtrze i wielu producentów mówi, że tam jak będzie powyżej danej ilości gramów popiołów olejowych, to wtedy taki filtr jest już do wyrzucenia. A często zdarza się, że nie wiem, sterownik ma naliczone, że jest sześćdziesiąt gramów na przykład popiołów olejowych, co już jest dużą wartością, a ciśnienie na D P F-ie jest jak w nowym D P F-ie. Jest Dave. Tak więc jesteśmy już u Dave'a. Siemanko Dave.
Siema.
Siemanko. Dave, powiedz nam, co ty będziesz tutaj robić dzisiaj z tym samochodem.
No aktualnie samochód za chwilę wjeżdża na warsztat. Będziemy demontować D P F-a. D P F potem idzie do Ciebie do czyszczenia. Przywozisz go z powrotem, wkładamy. Jazda testowa, diagnostyka i...
Dokładnie tak. Dave nam właśnie zdemontuje filtr D P F. Mamy nadzieję, że nagra jakieś filmy, bo nagra, nie? Jakieś takie krótkie, nie?
Nagram, nagram. <laughs>
<laughs> Krótkie filmy będą z demontażu. Jak Dave zdemontuje filtr, ja po niego przyjeżdżam, zabieram na firmę. W Gorilla jeszcze nagramy jakieś krótkie filmy oczywiście z mycia. Opiszę wam też tego D P F-a, jakie elementy są na nim zamontowane, jakie czujniki i tak dalej. No i tyle. Dave, wiesz co, ja już tobie nie zabieram czasu, spadam.
To trzymaj się, biorę się za robotę.
Także widzimy się za chwileczkę, nie? Trzymaj się, hej.
Aktualnie rozpoczęliśmy demontaż D P F-a. Osłony zdemontowane. Tak to wszystko wygląda.
Dobra, mamy taką sytuację, że Dave dostarczył nam właśnie D P F-a. D P F leży u nas już tu gdzieś na hamowni. Trzeba go odszukać. Tak jest, tu jest D P F. Wrzucamy go na stół. Trochę czas goni, jak zwykle mnie, ale powiedziałem, że opiszę mniej więcej, o co chodzi z D P F-em. Tak organoleptycznie, także to zrobię. To jest D P F, czyli to jest puszka od D P F-a właśnie. Jak już mówiłem wcześniej, w tej puszce, w tej puszce mamy tak, mamy, ona jest podzielona na dwie części. Tu generalnie ten czujnik rozdziela ją na dwie części. W środku jakbyśmy zrobili sobie przekrój. Może jakąś grafikę też wrzucę. To tutaj po tej stronie mamy właśnie monolit, ceramikę od filtra D P F, natomiast z przodu mamy też ceramiczny, albo też często zdarza się, że metalowy katalizator po prostu. Katalizator, no i tyle. Tutaj ten czujnik to jest czujnik, drugi właśnie czujnik, który logowaliśmy od temperatury przed D P F-em. Natomiast tu jest czujnik pierwszy, można powiedzieć, który mierzy temperaturę, temperaturę przed katalizatorem. Tutaj mamy sondę lambda, która mierzy nam skład stechiometryczny po prostu mieszanki, tak samo jak w benzynie. A i tutaj mamy ten słynny czujnik, o którym mowa, mówię często. Jest to czujnik właśnie od pomiaru ciśnienia spalin. Taki czujniczek trzypinowy i tyle. No i tutaj mamy wężyk właśnie, on idzie tutaj od przodu i on mierzy nam ciśnienie przed, przed D P F-em. Zdarzają się D P F-y, że mamy właśnie rurkę przed i za D P F-em gdzieś tutaj zamontowaną i po prostu idą dwie rurki do czujnika i wtedy nie jest to czujnik ciśnienia spalin, jest to czujnik różnicy ciśnienia spalin. Co ja teraz zrobię, to na pewno wykręcę sondę lambda. Wkręcimy tutaj zaślepkę, wkładamy do naszego zielonego cuda, zielonej maszyny D P F-a i będziemy go myć. Dobrze, bierzemy sobie D P F-a, tak jak gadałem, będziemy odkręcać sondę. Poszła. Odkręcamy sondę. Sonda wyjęta. Teraz tak, odkręcamy zaślepkę. Dobra. Ten wężyk należałoby zdjąć. Zaspawany. To nam zejdzie. Czujnik też ściągamy. Natomiast te dwa czujniki od temperatury śmiało mogą zostać, się nic nie dzieje po myciu.
Zaślepimy jeszcze tutaj wężyk czymśkolwiek. Zaślepką. Za dużą śrubkę sobie wziąłem. No tu coś mamy. No i pięknie. Jeszcze wrzucimy trytytkę, żeby nam to nie wystrzeliło. Dodatkowo e, maszyna ma oczywiście możliwość e, wykonania e, testu, e, testu przed i po myciu e, poziomu zanieczyszczenia filtra D P F. Polega to na pomiarze po prostu ciśnienia, jakie występuje na filtrze przed i po, e, po wykonaniu usługi regeneracji. Tutaj mamy akurat już po pomiarze i po pomiarze mamy dwieście trzydzieści trzy. Możemy założyć milibary i możemy wydrukować e, raport. Tak. No i generalnie tu już mamy obydwa raporty, czyli jakie było, jakie jest ciśnienie po, e, po myciu filtra i jakie było przed myciem filtra. Tak to wygląda. Do tego, do tego oczywiście dołączamy fakturę za usługę i, i, i tak dalej. Rachunek, paragon.
Troszkę nam zeszło z B M eczką, z tym D P F-em, ze względu na to, że mamy dość duże obłożenie ostatnio i dopiero dzisiaj jest czas, żeby skończyć ten film. Także B M K gdzieś tutaj stoi. A nie, to, to nie jest ta B M K. To jest ta B M K. Generalnie yy, sytuacja jest taka, że sytuacja jest taka, że sytuacja jest taka, że B M K jest już poskładana, mechanika jest już ogarnięta. Teraz siadamy do auta, musimy skasować adaptację jeszcze filtra D P F, no i porobić logi, zobaczyć, czy jest wszystko ok. Zobaczymy, jak te ciśnienie najważniejsze nam e, spadło. Także za chwilę widzimy się w autku. Jedziemy sobie B M eczką, jest już dogrzana, mamy logi zapięte, wy je to widzicie w rogu. E, jak widzimy, czujniczki nam dalej po montażu działają, to jest ważne, żeby to działało, bo jak to nie będzie działać, to D P F też będzie niewypalany i za jakiś czas znowu będzie z nim problem. Także czujniki działać muszą. Dwa O D G T mamy, czujnik ciśnienia mamy i lambdę. Także, e, czujniki działają i zaraz sobie skorzystamy właśnie z tych czujniczków. Zobaczymy, jakie jest ciśnienie spalin. Mamy te same warunki, tą samą drogę, ten sam bieg, czyli trzeci. Gaz w podłogę wciskamy i patrzymy, jak się ciśnienie nam zmienia. No i maksymalne, co widzieliśmy, to jakieś dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt milibar, nie? Ciśnienie. A wcześniej mieliśmy około siedemset, także mamy około zero przecinek cztery bara mniej niż było, nie? zero przecinek trzy bara, zero przecinek dwadzieścia pięć, zero przecinek trzy bara, jak najbardziej akceptowalne wartości. Takie, takimi wartościami, takim ciśnieniem charakteryzują się D P F-y właśnie w sprawnych autach, w silnikach diesla o, o tej właśnie pojemności. Także troszkę ten odcinek taki był zawiły, może, <laughs> może będzie trochę długi, ale, ale no, no zobaczymy, nie? Zobaczymy, jak się Wam to będzie podobać. Generalnie, jak widzimy, regeneracja filtrów D P F to nie jest ściema, działa to, ciśnienia się obniżają. I myślę, że tutaj B M K teraz odżyje, jeśli chodzi o jeżdżenie tym autem i o to, jak teraz właśnie reaguje na gaz, to czuć też wyraźną poprawę, co w zasadzie nie jest dziwne, ponieważ mamy udrożniony wydech. Czuć, że to auto teraz jedzie, fajnie oddycha i że ma, ma moc. Także będziemy już powoli kończyć ten odcinek o regeneracji filtra D P F B M W F trzydzieści jeden dwa zero D. A chciałem jeszcze podziękować Dave Carowi z Wodzisławia za to, że pomógł mi tutaj w montażu i demontażu. Jak najbardziej spoko, super wykonana robota. No i co? No i widzimy się przy kolejnych realizacjach. Trzymajcie się cieplutko. Hej!